Siema, w dzisiejszym odcinku sobie zagramy w Fortnite'cika wraz z Yakuzą L dwa i z Rosherem, inaczej Paćkiem. Więc zaczynamy, gramy o gifta i zacznijmy. Go. Ja idę się wyglebać. Sorki, że nie widzicie początku, ale trudno. Jak chcecie zagrać w takiej serii jakby ze mną albo z nimi, to napiszcie w komentarzu swój nick z gry i zostawcie łapę i suba z dzwonkiem. Niestety Yakuza spadł, więc jak chcecie, to możecie od nowa zacząć. I od tej rundy zaczynamy tak, że jak ktoś spadnie, przegrywa punkt, gramy do trzech. Gramy do trzech i jak ktoś spadnie, traci punkt. I jak chcecie, to możecie też w komentarzach napisać, kto jest lepszy, w formie takiej, że napiszecie, na przykład ustalimy, że Yakuza to jest jedynka, a Roshar, inaczej Paciek, to jest dwójka. I napiszcie od jeden do dziesięciu, kto jest lepszy. Uuu, poszła dwuseta! Dobra, go na dół. Niezła dwuseta poszła. <laughs> Lecimy z rundą drugą. Oj, przeciwnik został zablokowany przez Roshera, inaczej Paćka. Oczywiście obydwoje grają na klawiaturze, żeby nie było, że ktoś ma aimbota i tak dalej. Yakuza boksuje się. Ktoś kolapsuje. Gostek. Tak. Rosher wygrywa. Brawo dla Roshera. Jest jeden jeden. Gramy do trzech. Więc go. trzy, dwa, jeden, go.
Oj, Roszer. Sorry, gra Yakuza, Yakuza dwa jeden. No to może zagramy do czterech, żeby było sprawiedliwie po dwa równo. Dam wam jeden bonusowy punkt. <laughs> X D. Czyli gramy do czterech. Yakuza ma dwa, Roszer ma jeden. Roszer próbuje uciec. O, jak próbuje. Oj, patrz, Paciek jest w złej, Roszer jest w złej sytuacji. Bierze H G, bierze H G, trzyma H G K. Jego przeciwnik podjeżdża go, też na H G. Troszkę społeczeństwo musi być. Społeczeństwo, społeczeństwo X D. Nie, społeczeństwo. <laughs> Dobrze. Oj, low bardzo. Yakuza L dwa. Yy, Roszer też nie ma za dużo. Nie będę mówił, żeby zaraz nie było. <clears throat> Trzyją się. O, jeden strzela. Oj, Roszer akurat nie spadł na sam dół, więc gramy dalej. Ale próbował, próbował wlecieć kolapsik. Roszer przejmuje H G K chyba. Tak, przejął H G K. Yakuza L dwa jest na low groundzie. Roszer na, wiecie, na H G. I pamiętajcie, że jak chociaż dotkniecie nogą, yy, no jak zejdziecie na sam dół, to automatycznie przegrywacie. Nie spadł na sam dół. Hmm? Siedzi w bokcie.
O, Yakuza wchodzi chyba H G. Nie, traci H G Yakuza. Siedzi Yakuza chyba w boksie. Tak, siedzi w boksie Yakuza L dwa. Akurat kampi. <laughs> Jak typowy bambol. <laughs> Nie, no nie. O! Edytowała się ściana akurat. Zedytowała ścianę. No, no, no. Czyżby tutaj coś się działo? O dobra, mordy, weźcie troszkę się tak wiecie. Powiedzcie. Oj, gruby podjazd jest. Daszek. Oj, Rosher low. Low H P, ale Yakuza go prześladuje. Yakuza dostał daszek. Rosher H G ma. Za trzydzieści ma bardzo low Rosher. Eee, sorry, Rosher i Jakuzka. Ja bym na jego miejscu nie podjeżdżał. Oj, oj, agresywna sytuacja. Ajajaj, ale niestety Yakuza L dwa wygrywa. Jest trzy jeden dla Yakuzy L dwa. Oj, widać, że spoceńsko Yakuza L dwa wleciał. Oj, <laughs> aż się gubi. Ale Rosze próbuje przejąć H G. To ma być grany daszek. Oj, idzie, idzie. Jak burza. Na H G. Stuwa. Brawo.
O, spodziewałem się innego wyniku, ale chcecie jeszcze jedną rewanżówkę? Nie rewanżówkę, tylko tak jednego. Uuu, sto siedemdziesiąt. Dobra, idziemy do lobby. No dobra, kupujemy prezencik, jak zawsze. E, dobra, co bym kupić? Dobra, y, Yakuza, wybierz od jeden do trzy numerek. Od jeden do trzy numerek poproszę. Od jeden do trzy numerek poproszę. Dobra, możecie mi powiedzieć, mordy, jaki numerek, czy nie za bardzo? Dobra, robię tak, że wysyłam za osiemset i wysyłam za dwieście. Koniec, kropka. Mm, tu. Oj, nie tak. I bardzo proszę. Mordo, wiedziałem, że będziesz się cieszył. Dobra, posłuchajcie, mordo, jak będziecie chcieli sobie wziąć udział właśnie w takim odcinku, gdzie wydaję na was fałdolca, <laughs> no na was, no na prezenty dla was, to zostawcie łapę, subika z dzwoneczkiem i, i co? I napiszcie swój nick w komentarzu i jak ocenę filmu możecie też podać. Więc dzięki i nara!